Mój koperek. 27 listopad. Ostatnio widziałem, że nawet chwaścioki przymarznęły. Ale widzę, że dobrze się też mają, a koper nie przymarzł. O, tu jest na przykład taki chwaściok. Przynajmniej dla mnie. O, tu jest taki chwaściok. Jutro trzeba rwać koper, bo jak mi też koper przymarznie, to będzie problem. A jest go trochę, tak? No i co? Tu jest też taki, co mi się troszkę rozsiało w pomidorach. O, tu też se ładnie rośnie. Trawę trzeba będzie wyrwać, koper zostawić. <clears throat> A, tu mam jeszcze pietruszkę. Także prawie koper się wyrwie. Będzie więcej miejsca dla pietruszki. No a tutaj trawsko. Trawsko, trawsko, trawsko. O, jakaś cebula nawet się jeszcze ustała. Fajnie, szczypior można zerwać. Tu też jest pietruszka, no ale zobaczymy, co z niej będzie. Doniczki przesadziłem. O, tutaj też jest trochę pietruszki. Dużo więcej tego siałem, a wyszło, no, jak wyszło. To były ogórki, także no, też ogórki to wszystko przyćmiły pewnie. Takie to. No i trzeba posuwać węże, oporządzić zagony, zrobić teraz na zimę zrębkę, liście, trawa i posypać to wszystko. I będę kopał, będę ścielił chwastami, a na samą górę zrębki. Mam trochę gałęzi, więc wszystko będę przerabiał. No tu też to trzeba będzie podbijać, co niepotrzebne. A gdzie brakuje, to trzeba będzie folię dołożyć. <clears throat> No i system kroplujący trzeba będzie przerobić, bo beczki już nie ma tu. Tylko jest przy kurniku, wyżej i przy drugim namiocie. No i to wszystko trzeba będzie ogarnąć jeszcze. Piecyk z szamotkami. To też trzeba będzie dać go na środek i podłączyć komin gdzieś. No, widzę, że folia powoli się przedziera. Także ta zima, jak wytrzymie przyszły sezon, to jest i tak luks. 4 lata, 4 roki, lata.
Bo folia jest na 4 chyba sezony. A sezon to nie jest rok, to nie są lata, tylko sezon to jest takie pół roku. Czyli tak jakby 2 razy tyle przeżyła. No dobra. O, tu jest cebuli nasiona. O ile zdążę, to zbiorę. Mam takich więcej, ale chyba już się rozsiały. A więc będzie se rosło w przyszłym roku. Super. No, taka krótka aktualizacja. Koperkowa, można powiedzieć. A ja w międzyczasie szykuję sobie drzewo na przyszłe lata. Przyszły rok, czy to jest za 2 lata. Jak co roku. No i rozbudowa. Dobra, do zobaczyska, hej.